Czy uwierzylibyście, że bezdomna dziewczynka mogła dać głos dziecku, które nigdy wcześniej nie mówiło? Milioner wydał miliony, próbując wyleczyć swoją niemą córkę. Nic nie działało. Aż pewnego dnia na zatłoczonym placu obdarta bezdomna dziewczynka podała jej dziwny, mętny płyn. Tłum się śmiał. Ojciec wpadł w szał, pewien, że to trucizna. Ale kiedy dziewczynka wypiła, stało się niemożliwe. I jedno słowo zmieniło wszystko. Zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzach, która jest godzina i skąd nas oglądacie. Plac miasta dudnił od kroków i rozmów. Ale Laja nic z tego nie słyszała. Czuła tylko ciężar ciszy przygniatającej jej gardło. Tę samą ciszę, która więziła ją od urodzenia. W wieku siedem lat mała, jasnowłosa dziewczynka nie wypowiedziała ani jednego słowa. Lekarze, nauczyciele, nawet księża próbowali ją wyleczyć, bez skutku. Miliony ojca nie mogły kupić głosu. Stała przy fontannie, niebieska kamizelka starannie założona na koszulę w kratę, blade włosy łapały światło. Jej oczy śledziły tłum, ciekawe, ale milczała, zawsze milczała. Wtedy pojawił się cień. To była dziewczyna, niewiele starsza, ale jakby z innego świata. Skóra ubrudzona, szara koszula przylepiona do drobnej sylwetki. Włosy splecione w warkocze związane wyblakłym różowym sznurkiem, ręce szorstkie od żebrania i zbierania resztek. Miała na imię Maja, choć nikt w mieście nigdy nie pytał. Dla nich była tylko kolejną plamą na bruku. Maja zatrzymała się kilka kroków dalej, przyciskając do piersi zużytą plastikową butelkę. W środku chlupała ciecz, która wyglądała dziwnie. Mętna, bladobrązowa z drobnymi cząstkami. To nie była woda. To nie był sok. Wyglądała źle. A jednak oczy Mai utkwiły w Lai. Jesteś spragniona, prawda? Laja mrugnęła. Gardło miała suche jak pył. Przełknęła ślinę, ale nie mogła odpowiedzieć. Maja podeszła bliżej, ściszając głos. Widziałam cię. Ciągle dotykasz gardła, jakby bolało. Znam ten widok. Widziałam to wcześniej. Wyciągnęła butelkę oburącz. Wypij to. Tylko trochę. Może pomoże. Laja zamarła? W uszach brzmiały ostrzeżenia ojca. Nigdy niczego nie bierz od obcych, zwłaszcza z ulicy. Ale nie mogła oderwać oczu od butelki. Maja pchnęła ją bliżej. Jej ton stał się ostrzejszy, niemal błagalny. Nie patrz na mnie jak na wariatkę! Wiem, co to jest. Moja babcia zrobiła to dla mnie, zanim umarła. Powiedziała, że ma moc. To jedyna rzecz, jaką po niej zachowałam. Małe dłonie Lai drgnęły przy bokach. Jej usta się rozchyliły, ale dźwięk nie wydobył się żaden. Nie możesz mówić, prawda? Wyszeptała Maja, mrużąc oczy. Dlatego patrzysz, ale nigdy nie odpowiadasz. Jesteś uwięziona, tak jak ja. Oni też cię nie słyszą. Słowa uderzyły jak kamienie. Pierś Lai unosiła się szybko, jakby ktoś właśnie odczytał jej sekret. Maja znów wysunęła butelkę. Więc wypij. Co masz do stracenia? Obok przeszła para w eleganckich ubraniach. Obrzydliwe. Karmi ją śmieciami, mruknął mężczyzna.
Kobieta pociągnęła go za ramię, nawet nie patrząc. Twarz Mai zapłonęła, ale nie opuściła butelki. Widzisz? Tak o mnie myślą. Brud, śmieć, ale to... Potrząsnęła butelką. To wszystko, co mam. I przysięgam, że to nie trucizna. To mnie utrzymało przy życiu, kiedy nie miałam nic. Laja spojrzała w oczy Mai. Nie były to oczy kłamczuchy. Były surowe, rozpaczliwe, błagające o zaufanie. Drżącymi palcami sięgnęła. Ujęła butelkę, czując jej lepkość. Maja poprowadziła ją do ust. Mały łyk, ostrzegła. Nie bądź zachłanna. Niech tylko dotknie twojego gardła. Laja przechyliła butelkę. Ciecz dotknęła języka. Dziwna, ziemista, gorzka. Zakrztusiła się, kaszląc, łzy napłynęły jej do oczu. Wolniej! Krzyknęła Maja, wyrywając butelkę. Nie wypluwaj! Pozwól, by się rozeszło. Tak działa. Laja kaszlała, trzymając się za gardło, ale nie wypluła. Przełknęła. Jej oczy rozszerzyły się, gdy poczuła coś ciepłego, rozchodzącego się w dół, mrowiącego, obcego. Twarz Mai zmiękła z nadzieją. Dobrze, widzisz? Może zadziała i na ciebie. Ojciec Lai pojawił się nagle wściekły. Odejdź od niej! Maja zamarła, butelkę przyciskając do piersi jak tarczę. Nie skrzywdziłam jej, zawołała. Przysięgam, cisza, ryknął ojciec. Jak śmiesz dotykać mojej córki tym plugastwem? Tłum westchnął. Ludzie w garniturach i sukniach szeptali, wskazując palcami. Bezdomne dziecko karmiące córkę milionera, każdy myślał najgorsze, ale wtedy Laja drżącą dłonią dotknęła gardła. Jej usta się rozchyliły i rozbrzmiał cichy, złamany dźwięk. Pa! Tłum zamarł. Ojciec cofnął się jak rażony. Przez siedem lat modlił się, płacił lekarzom fortunę i nic. A teraz na brudnym placu, po łyku z butelki żebraczki, usłyszał słowo, łzy napłynęły mu do oczu. Lila, powiedz jeszcze raz. Pa, pa, wydusiła dziewczynka. Głos kruchy, ale prawdziwy. Ojciec ukląkł, tuląc ją, szlochając. Maja stała obok, drżąc. Mówiłam, że to nie trucizna, wyszeptała. To jedyne, co zostało mi po babci. Ona wiedziała, że to ma moc. Ojciec spojrzał na nią, oczy pełne łez, ale też podejrzliwości. Chcesz, żebym uwierzył, że obdarta dziewczynka dała mi coś, czego nie dały najdroższe kliniki świata? Maja odpowiedziała spokojnie. Wierz w co chcesz. Nie chciałam twojej wiary. Dałam jej to, co miałam. Ona znalazła głos. To jedyne, co się liczy. Szept przeszedł przez tłum. Cud. Ojciec spojrzał na córkę. Jej usta znów drgnęły. Papa, jego serce się załamało. Wiedział już. To nie był cud kupiony za miliony. To dar. Sięgnął do kieszeni, podał Mai jedwabną chusteczkę. To za mało. Nigdy ci się nie odwdzięczę. Ale od dziś już nigdy nie będziesz głodna. Maja ścisnęła materiał, zaskoczona.
Po raz pierwszy ktoś nie potraktował jej jak śmiecia. Laja sięgnęła dłonią do jej brudnej ręki. Przyjaciółka, wyszeptała. Łzy spłynęły po twarzy Mai. Tłum tym razem milczał. Milioner miał pieniądze, władzę i wpływy. Ale to bezdomna dziewczynka dała jego córce głos. I nic, ani gniew, ani duma, ani opinia świata nie mogło wymazać tej prawdy. Jeśli ta historia was poruszyła, zostawcie subskrypcję, polubcie i udostępnijcie, aby więcej osób mogło usłyszeć takie opowieści. Napiszcie w komentarzach, czy zaufalibyście Mei, czy odciągnęlibyście swoje dziecko.